Zwiedzamy świat halloweenowy w E T S-ie.
Coś będzie na drodze, to powiem. Ej, tu jest tyle dróżek. Dobra, prosto jadę, nie skręcam.
Ej, ale fajnie to zrobili, że normalnie G P S cię prowadzi, ale było zwalone drzewo, musimy jechać całkowicie inną drogą.
No tu ciasno.
Ty, ile odnóg jest teraz w lewo, w prawo. Ten świat halloweenowy, który zrobili zarąbiście.
Tu ciasno trochę, ale jedziemy. Tu się trzeba ostro złamać w lewo. I w prawo.
<laughs> Prime ten. Przekazuje, że niby siedzi w piwnicy, ale tak naprawdę to smaży schabowe. No wiedziałem, że wszedł pod pantofel. Dobra, smaż, jedz i wbijaj do gry. Ty, ja coś czuję, że wiesz co, będą...
Jestem tylko ciekawy, czy ta droga zostanie, jak ją odkryjemy już później.
Ole, tam między drzewami lawiracja idzie.
Będzie odkryta.
Trzeba odkryć sto procent świata, no. Ty, ale jaka lawiracja między drzewami.
Trzy.
Tam na styk w lusterku widzę.
Jadę powoli. I możemy albo w lewo, albo w prawo. To jadę w prawo.
W lewo, dawaj, do, do głównej drogi zobaczymy, czy poprowadzi nas.
Dobra. Dobra, dobra.
Pięknie to zrobili, fajnie, fajny pomysł.
No to noc tak
Nie, nie wyjedziemy tędy.
Co ty gadasz?
Trzeba obrócić.
Gdzie obrócić?
No, jak wjedziesz tu, to zobaczysz.
A, jest rondo. <laughs> Ej, super to zrobili.
Ale jaja.
Że są ślepe, i, ślepe uliczki i po tym lesie tak będziemy kręcić i szukać drogi.
To jest chyba tak, żeby w ogóle nie pojechać tą główną drogą. W ogóle nie wyjedziesz na tą główną chyba. <laughs> Dobra, poczekam chwilę.
Ej, jestem, jestem za tobą. Jedź, jedź, jedź.
No powoli jadę.
Coś niesamowitego odwali. Tak samo jak...
W lewo jest yy, zablokowane znowu.
Da, znowu jest powalone drzewo. No to leć w prawo, no. Jak to wygląda, kurde.
Edit kur, co to zaczekałem?
Jak tym lasem się jedzie.
Czekaj. Ale kawałek.
O, trzeba się naddać, dobra.
A. Tylko po lewej też jest y, słupek.
Drzewo, nie słupek.
No dobra. Co i teraz tu? Nie, to źle pojechałem. Dobra, jadę tędy.
Ej, znowu rondo?
No nie wiem.
Ej, wiesz, że wychodzi na to, że w tym momencie to trochę się wracamy.
Ale jaja. Gorzej jak zabłądzimy.
Ale tu jeszcze nie byliśmy.
<laughs> Ty czujesz, jakby zrobili, że się nie da dowieść? Zlecenia?
Dobra, i tu w prawo trzeba. Tak na czy prosto?
Nie, no to się wróci. Prosto chyba.
Dobra. Nie wiem.
My się w prawo to my się chyba wrócimy do początku. Tak mi się wydaje. Tutaj w ogóle kawałek drogi nam zostało do odkrycia po lewej stronie. Mogliśmy ten wjechać i wycofać.
W porządku, znajdziemy inną trasę.
Właśnie widziałem. I teraz możemy albo w prawo, albo w lewo.
Ja bym cały czas próbował w lewo, żeby dobić do głównej drogi.
Dobra, to jedziemy w lewo.
Szukanie nowej trasy.
Bo tak czy siak jeszcze tych zadań tutaj tyle będziemy mieli do zrobienia, że pewnie wszystkie odkryjemy i tak.
Ostry w prawo.
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Fajnie te naczepy idą pod tymi konarami drzew. Tymi gałęziami. Fajnie wygląda w lusterku, no moje kamerki trochę zasłaniają.
To znowu lewo?
No.
Dobra.
Drum and bass.
Dobra, jedę prosto, bo jeszcze możemy w prawo. Nie wiem, dobrze jedziemy? Tędy. Uważaj, bo tu podbija mocno.
Y o kurde, a co tu się dzieje? Ty, ja pierdzielę, jaka jaskinia, jaka łapa.
Mocno wybija na tych, tych, na tych płytach.
Ale super.
Ale w ogóle jakieś chyba dźwięki są, jak ten.
Wjeżdżam, kurde, do, do paszczy.
Jak weźmiesz sobie kamerę z zewnątrz, to są dźwięki, no.
O, ej, słychać te dźwięki, tylko muzykę mam niepotrzebnie teraz. Jak coś ryczy. Zarąbiście to zrobili. Filipeczek, siemaneczko. Wiesz co, no, no wiesz, będziemy dzisiaj jeździć wszystkie te zadania, więc jak coś, to zaraz znowu wyjdziemy do głównego świata i będziemy, możesz wbijać.
Przepaść, o, ale tu lepiej na tych płytach.
Dokładnie tak, Tomek, dokładnie tak.
Kierownica wariuje.
Tutaj jaki kręgosłup i ten, klatka piersiowa, żebra.
Tędy trzeba.
U.
No zrobili Mistrzostwo Świata, uważam, ten świat.
A ja tu się da zjechać? Nie, nie da się.
Dobrze, jedź, jedź.
Nie, bo patrzyłem po lewo, co jest, ale nie da się tam wjechać.
A. No nie, nie, tu mam tylko okienko na świat. Chociaż, ty, a poczekaj. Czekaj, czekaj, wejdę w tryb fotograficzny.
Tu lepiej widać. Zobacz, tu widać lepiej. Dalej podjedź.
Wejdę w tryb fotograficzny i zobaczę. A nie, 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 dobra.
Tu widać niebo nawet. Jak sobie podjedziesz.
Dobra, jedziemy dalej. Ahoj, przygodo.
I patrz na lewo teraz.
No ładnie, ładnie. O, i tam zamek w tle widać.
No, no, no.
A my szukamy zamku. Ty, a widzisz, że jedziemy spiralą normalnie? Będziemy jechać...
Co widzę? Jedziemy prosto na przez przepaść, uważaj.
Ty uważaj. Ja przykameruję, jak spadasz.
O, na
Jedna z najważniejszych tras kolejowych Warszawa-Poznań. O piątej rano w Łowiczu z wiaduktu nad torami kolejowymi runęła ciężarówka. Ciężko ranny kierowca trafił do szpitala.
<laughs> Ty, jedziemy po tych żebrach.
A bo my jechaliśmy dołem, tak?
Kurde, zarąbiście.
Może okej. Ej, zmieści się ta przyczepa? O nie, nie zmieści.
Zmieści, zmieści. Popchnę. Spluń, to wejdzie.
Ale jaja. Dobra, wyjeżdżamy na las znowu jakiś.
Ej, przytarłem chyba naczepą teraz tam po suficie.
Nie wiem.
No mapka jest petarda, mapka jest petarda. Tak jak zrobili fajny ten świat e, na święta zawsze zimowa tą krainę, tak teraz odwalili kawał, kawał dobrej roboty, tworząc ten świat halloweenowy.
No ten na święta też był fajny.
Bo to jest świat wiedźmy jakiś.
Dobra, jest wiatrak po lewo i jakiś zamek.
Przeliczam trasę.
Jest ta kamerka.
No na kamerce się zatrzymaj.
Nie wiem, czy tu jest no collision, pewnie nie ma.
Kolizje są, tylko no jak zostawiłeś mi połowę miejsca, to się zmieszczę.
Ale widzę, jak jedziesz.
O, dobra.
Nie wiem. Załapało?
Tak, tak, załapał, załapał.
Dobra, dobra. Dyniowa wioska.
Dyniowa wioska, dobra, dyniową wioskę będziemy mieli zaliczoną.
Cmentarz.
Jeden chociaż. Ja na razie widzę wiatraki. O kurde, cmentarz jest, no. Zarąbiście, bardzo mi się podoba, fajnie to zrobili.
Zamek.
Zamek jak, za jaką mgłą, nie wiem, prawie nic nie widać.
O.
Tutaj dynie też.
Ale fajna droga. Pewnie będziemy jechać tędy.
Tu tą wioską mówisz?
No, no, no.
No pewnie tak. Dyniowa wioska, no to...
O, coś ta dynia się ten, tak rusza śmiesznie na tym moście.
Ta, no przesuwa się tak, no to jakiś feller.
O. <laughs>
A, zrypali. Coś tutaj skacze ta kamera, no. Darujmy im to. Dobra, już nie oglądam chyba dalej. Czy oglądamy dalej? Nie, z powrotem wiatraki.
Dobra. No już ten. A ile przejechaliśmy w ogóle?
Dobra, to tym razem jadę pierwszy.
A, z połowę, dobra. No dobra.
Przejeżdżamy przez strumyk. Super to zrobili. Kurde, kawał dobrej roboty, naprawdę. Ja tam lubię się. Jak ktoś coś zrobił dobrze, to czemu mam się nie zachwycać? Ten zamek po prawej stronie mamy. A, i tak droga i tak prowadzi do zamku chyba, bo tak jest lawiracja lewa, prawa, lewa, prawa i później maksymalnie w prawo.
Mhm.
Jedziemy koło tego cmentarza teraz. No zrób aktualizację, zrób. I kawał tego cmentarza jest. Tu znowu jest rozwidlenie. A, dobra, zamknięta jest droga. Drzewo powalone.
Zamknięte, tak, tak.
Tu ładnie kamieniem wyłożona. To jedziemy. A czekaj, jeszcze chciałem widoczek sprawdzić z prawej. Nie. Po drodze jeszcze dwie kamerki będą. Tu jest kamerka po lewej stronie i wiesz co, jest w tym momencie odbicie w lewo. Odbijamy?
Możemy jechać.
Możemy zwiedzić, zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. No pewnie do tej kamerki, ale ciekawe, co tam będzie. Nowy odcinek, mapa zaktualizowana.
Ty, kolejne rozwidlenie. A nie, dobra, jest ten, powalone drzewo, dobra.
Ale myślę, że tu też będzie nie jedno jeszcze.
Myślisz, że będziemy lawirować?
No myślę, że tak. Nie wiem. No ciekawe, jak ten świat cały wygląda odkryty, jaka jest wielkość.
Ciekawe, gdzie nas to zaprowadzi. Co tu jest ukryte? No raczej, V, V osiem musi być. No zawsze wrzucam najmocniejszy silnik. Dobra, tu też jest powalone drzewo. Zarąbiście, ale fajnie to zrobili. Ej, naprawdę, no, trzeba przyznać, fajny pomysł mieli. Wszystko jest naprawdę ładnie. Klimacik, petarda. Jakieś grzybki, halucynki się świecą.
No.
Dobra, jest odbicie w prawo do kamerki.
Prawo, no.
O kurcze.
Prawo i prosto też się da jechać.
Tak, no podejrzewam, że pojedziemy sobie, może dro- inną drogą dojedziemy do zamku. World of Truck, ty! O kurcze! Dostałeś? Jakiś achievement zdobyłem.
A, no tak, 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 tak jest.
Czekaj, spróbuję ci tak zostawić miejsce. Ale żeś mi przypierdzielił, było widać na filmiku.
Nieprawda, u mnie nie.
U mnie tak.
Wiedźmie wzgórze.
O ku, jest wiedźma! Są nawet trzy i gotują. To jest, jak się nazywał? Kociołek Grafoniksa, czy jak on tam? <laughs> O, znowu chrupała animacja między drzewami. Ciekawe, czy u ciebie też tak będzie. Dobra. Koniec.
No delikatnie.
Przypominam o łapkach, przypominam o subikach. Lecimy po dziesięć tysięcy, zbliżamy się do dziewięciu, więc wszystko w waszych rękach i lecimy dalej. Let's go. Sprzęcik odpalony, ręczny zrzucony, bieg wrzucony.
To co masz prowadzić dalej? Ja ci odjadę na bok.
Jedź, jedź, jedź.
A, no dobra, dobra.
I dzisiaj gramy tylko E T S. Zawsze tak jest. W niedzielę E T S albo A T S. Dzisiaj poświęcamy cały E T S-ik na to, żeby wykonać zadania z World of Truck, te właśnie halloweenowe.
Górki, cały czas z górki. Ale tu pcha, to.
Z Kubito, z Kubito jedziemy. Wow, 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 ale mi się napędził, ty. Ale tutaj przepaść. O, fajnie zrobią, dobra. Dzisiaj na odcineczku mi towarzyszy Kubito. Jak dojedziemy i przeniesiemy się na zwykłe E T S, to można z powrotem do nas dołączać.
I co, lewo prosto? Dobra, prosto.
Ty, ja myślę, że, yy, że nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, że jedziemy dalej.
A, dobra, wracamy, nie da się, zablokowana droga.
Co ty gadasz? Poczekaj, poczekaj, bo walisz we mnie. Ten już cofa, ja jeszcze nie cofnąłem, ten już cofa.
Widzę, widzę, widzę. To zobacz sobie, jak chcesz, podjedź sobie do przodu.
Nie, nie, jedzie, dobra, dobra. Ale to wiesz co, dojedź tam do przodu i tak, bo ten, bo się, żeby odkryła droga.
Ja zrobię ten.
Bo mam za...
Czekaj, nie odkryłam się? A, faktycznie.
No, trzeba dojechać. Nie, ona nie jest zakryta, zobacz, jest przejazd. I jest wodospad, zarąbiście. O kurde, jaka kładka.
A, dobra, nieważne.
Abyśmy wycofali przez ciebie, ty.
Ja myślałem, że to kamienie, nie, wy, nie wyjedziemy. Dobra, to jedziemy.
Zaro-, zarąbiście. W ogóle sobie mu-, mu-, musimy zdjęcie zrobić może tutaj, ja wjadę tam dalej.
Ale jaj. No ja się tu zatrzymam.
Ty, ale jaja.
Ale to lepiej kierownica.
Jest miejsce dla ciebie? Jeszcze podjadę, jeszcze podjadę, jeszcze podjadę.
Dobra, stoję, stoję.
Dobra. Ale jazda, ty. Zobacz, co się dzieje pod nami, jak ta przepaść.
Kurde, spycha mnie, muszę na ręcznym stać. Dobra.
No ja stoję na ręcznym.
Też sobie coś tam pocykam może. Jak to wygląda w tym, w trybie fotograficznym?
Ty, a ciekawe, czy można zmienić porę dnia.
A da się pogodę zmienić? Da się. Dzień, noc.
Ty, można, można, ale niewiele się rozwi-, rozjaśnia, wiesz?
No nie, nie, nie. Pogodę też można zmienić.
No dobra, fajnie, naprawdę super.
No ale o dziesiątej rano jest mega jasno.
To jest wersja Halloween, to jest wersja mapowa halloweenowa. Twórcy to wprowadzili w World of Truck. I właśnie robimy pierwsze zadanie z tego, e, zada-, z tych zadań.
Dobra, już wchodzę, jedziemy.
To jest taki świat wiedźm. Zrobili w tym roku. Coś niesamowitego, naprawdę. Już się nie mogę doczekać też, kurczę, tej świątecznej wersji, tej zimowej.
To jest z tym lodowiskiem, co była wtedy.
Ta. Ty, tutaj jaka grota pajęczyną obrośnięta. Aż mnie kusi, żeby tam zajrzeć.
Bo ja tu...
Ale nie wiem, to poczekaj, może dowieziemy w końcu to zlecenie, bo ja nie wiem, czy my się nie oddalamy.
No. <laughs> Czekaj.
Ej, my się oddalamy.
No.
My powinniśmy zjechać na ten zamek i dopiero sobie jechać tą drogą. <laughs>
Dobra, jedziemy.
Gdzie jedziemy?
No prosto.
No jak? No oddalamy się od zlecenia. Ja to nie wiem, czy byśmy musieli nie zawrócić tutaj sobie.
<laughs> Kurde, teraz zawracać.
No jest miejsce, damy radę.
No, no dobra, no.
Ty, ja na raz to zrobiłem. <laughs> Dawaj, teraz szybka akcja, już nie rozglądamy się, tylko jedziemy, dowieziemy do zamku. No bo o to chodziło, żeby dorzucić do zamku. Bo to jest, bo my już pojechaliśmy jakby inną drogą, którą po, odkryjemy przy innym zleceniu, wiesz o co chodzi?
Nie wiem.
Że tą drogą będziemy jechać od drugiej, od drugiej strony do tej zamku, do tego zamku pewnie.
Tak.
Ty, jakieś latają duszki, czy co to jest, kurde, co tutaj leci? Leci, lec, lecą jakieś te ogniki takie. A tu się trzyma w powietrzu jeden koło mnie.
No, te różowe.
Ty, ale jazda na maksa. A weź spadnij.
No właśnie tak pomyślałem, coś
Nie,
I po przerwaniu barierek ochronnych spadł z wiaduktu na tory kolejowe. Kierowca poważnie zraniony został przewieziony do szpitala. Jego stan jest ciężki.
tam.
nie, nie, nie ryzykuj, bo to ci się nie zapisze, wiesz, postęp.
Wiem, wiem. Ale kiedyś spróbuję.
Jest jeszcze jedna droga, odbicie takie w, to, to do tej jaskini. W tej jaskini podejrzewam, że znowu jest kolejna lawiracja w lewo, w prawo i pozamykane drogi.
Ale tam fajnie. Kurde, dobra, jedziemy, może dojedziemy w końcu.
Bo jak odpalisz teraz mapkę, to widać ewidentnie, że jakby minęliśmy ten zamek i jedziemy, wiesz, całkowicie już w innym kierunku. Bo ma, mapka nam się z postępem powiększa.
Poczekaj, jak to będzie teraz? Dobra, dalej prosto. Wszystkie zlecenia są w to samo miejsce, już tutaj biały napisał, ale z różnych punktów, różne miejsca mapy i tak się odwiedzi, inne drogi, inne drogi będą nas prowadzić do tego miejsca.
No, jest ileś tych teleportów, nie?
Więc tak czy siak, no wiesz, no fajnie, no. Ej, ale jakby nie patrzeć, jest zarąbiście zrobiony ten świat. I tu pokłony, kurde, dla twórców, bo naprawdę zrobili kawał dobrej roboty. Ty, teraz nie wiem.
Odkrywaj nowych artystów i podcasty oraz twórz spersonalizowane playlisty zawsze i wszędzie.
A, bo tu jest zawalone, dobra.
Wypróbuj jeden miesiąc bez opłat. Obliczanie nowej trasy.
Dobra, wracamy na prawidłowe tutaj tory, bo my tu zboczyliśmy teraz. I już dojeżdżamy do głównej drogi. I jedziemy do punktu docelowego, do zamku. Mogliśmy nie odbijać. Dobra, wyjeżdżamy. I im, ich oczom ukazał się jaki wjazd przez koniki. Ty, ale jaka mgła! Normalnie wyjeżdżasz, prawie nic nie widać. Co jest dalej? Jak to wygląda z środka? Petarda, ty. O, jest bydło nawet po prawej stronie, koniki. Jest kamerka, to ci się ustawię. A nie, tutaj zrzucamy się.
Zadanie wykonane.
Dobra, tu się zrzucamy.
Odmeldowuję się.
Kamerkę następną zaraz się zrobi. A, dobra. Szybki zrzut robię, żeby nie tracić czasu. I teraz wjadę w tą kamerkę, ona jest tutaj. Gdzie ona jest?
Po prawej twojej.
Ta.
A, tu jest duszek.
O kurde, nie mogę. No i rusz do przodu. No dobra, pokażą nam ten świat tutaj. Kochane mordeczki, w górę łapeczki. Jaki ogród.
Ten ogień jak śmiesznie się pali.
Ciekawe, czy dużo zaprezentują jeszcze, czy już przerywali jeszcze. Jeszcze tu jest ten most, którym jechaliśmy. Przez fosę. Ale jak widać, nie, twórcy naprawdę nie śpią, nie? Oni cały czas aktualizują tą grę, cały czas robią nowe mapki i cały czas robią takie event, eventy świąteczne.
Dobra, i koniec.
Dobra, skończyło się. Poczekaj, ja się tu rozejrzę jeszcze.
Tu się wyjeżdża?
Ty, ale jakie drzewo tutaj nawiedzone, zobacz, jakie...
Nie, tu nic nie ma. Ślepa, ślepa. Cofamy.
Dawaj, przy tym drzewie sobie zrobimy zdjęcie. Dawaj, z drugiej strony stań.
Tej, z tej czy z drugiej tej?
Z drugiej... No albo poczekaj, ja zaraz zobaczę, bo wejdę, wszedłem w tryb zdjęć.
Chyba z tej drugiej. Tu gdzie jadę.
No może z drugiej, no. O, wiesz co, byś musiał większy skos złapać. O, dobra, no. Dobra.